Siemanko, siemanko widzowie. Nadszedł ten czas powrotu na YouTube po delikatnej przerwie. Nagrałem dla was odcinek specjalny z Gwiazdki, parę legend nagranych z reakcjami, także mam nadzieję, że się przyjmie, ale też na zanadrzu mam kilka innych filmików z reakcjami, też fajne legendy, także mi się wydaje, że nie zawiodę was. Co jeszcze, co jeszcze? Tutaj lista pozdrowień, już pozdrawiam od początku. Pozdrawiam Kręci Blanta, Jakuba Ważnego Niewolnika, Suchara, <laughs> Dawida Magnata Łobodę, Sigma Mail, Pawełka, Hubiego, Klaudię, Piotrka, Madarę, Mawila, Krzysia, no i Laryskę. Pozdrawiam was serdecznie wszystkich. No i wiadomo, tych z Syberii też pozdrawiam. Mniej, <clears throat> znaczy ten, tak samo jak ich. I co jeszcze? Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subika. I też zostawię linka do Instagrama. Polecam wbić około do tej setki obserwujących dobić. Wtedy się pojawi następny filmik raczej. No i co? Miłego oglądania i siema. A, sorry, jeszcze Sybilka. Okej, teraz można. Siema.
Pamiętaj. Jakaś muzyka do bicia.
Dom, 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 dom. Dobra, bij.
Kurwa. Albo zaśpiewaj.
O, bij, teraz nie, teraz szybkie bicie, po prostu tak o, wiesz, wyjebane.
Olega!
O.
Chyba w końcu.
Pierwsza lega.
Kurwa. W końcu coś spadło.
To? Podział, tak?
Jest tropiciel?
No, jest Exos i ten Cornichon.
Exos?
No, Cornichon.
To nie
Ty kimś jesteś, czy nie?
Ja tylko sobą jestem.
A. No i pierwsza lega, nie? Fajnie.
No, zajebiście.
Na tropiciela.
To podział mam, tak?
A no, Kordo czy co?
1-2-0 zespił.
Gdzie?
Na śnieżna P3.
Billy'ego dodaj.
Dawaj szybko.
Jego hero.
Lega! Na woja, 120.
Gdzie?
No, ty jest.
No.
Kogo jeszcze dodać?
A mnie dodać.
Zagłader tu stoi koło mnie.
Ale zagłada nie może.
Już jesteś.
Zagłada nie może. W sensie ja mogę
Nie moja, no kurwa!
Kogo
Dobra, można bić.
Dobra, bij to kurwa i chuj.
Lega.
O,
Ja pierdolę.
Ja, łowca.
Już się odblokowały chyba. I teraz jeszcze.
Proszę moja, proszę moja. Kurwa.
Exos drugą złapie, to kurwa nie wiem.
No nie, no to musi być moja.
Kurwa, a ja tu latam za tym, nie?
Jebać Exosa.
Kurwa, ale Moja.
No kurwa!
Szmata jebana z Lublina!
Bijcie to jebane mu.
Dobra, uwaga. Nie, na Turce, ej, na Turce jeszcze nie biliśmy. Na Turce jeszcze nie biliśmy Herosa.
No Turcy zawsze oddaje więcej. To jest potwierdzone naukowo.
Onda. 6 unikatów więcej od...
No to zobaczymy. O! No maga!
Ja pierdolę.
Ufu!
Śmieć.
Ufu!
Nie, ten frajer 100%.
Kurwa, mówiłem, mówiłem, że na Turce oddają chłodnego, kurwa. Lecimy.
Kogo
Śmieszak.
Dzięki, dzięki.
Alter to twój heros.
A miałem przyjść magiem.
No Klepka obstawiał chyba P1, nie?
No ja obstawiałem P1, P2.
Klepki Heros, klepki podział.
Twój, nie?
Podziękował, podziękował. Mówiłem, że Turka odda.
Kurwa ostatni.
Pierdolę mu agresa, kurwa, jak zdążę.
Ile magów, co?
Patrzcie, agres. Ach. O!
Ma Paltro.
Ej, to dla ciebie Landryna, tak?
Oczywiście podział, pięknie, dziękuję.
Tak.
Ej, łapcie to, żeby Landryna nie miał. Kurwa, mogłem tropem iść, kurwa.
No łapać podpis.
Oby nie Landryny, oby nie Landryny, proszę. Proszę nie Landryny.
Pierwsza Lega.
Nie Landryny, proszę. Jebać Landrynę.
Nie.
Jest! O!
Klepki.
O, klepka.
Dobra, kick z klanu. GZ.
Dobra, jest.
Kurwa.
Ładuj to.
Na Turce.
O, nowa pada.
Lega.
Napoja.
Ale że pierwszy
Ty.
Ale
Ej, jakbym miał Paladyna 6-4, to bym kurwa się cieszył, nie? Jakbym złapał to.
Nie no, ja łapię Rickiem, bo nie mam kurwa postaci.
Pięciu, pięciu, aż do łapania tego pięciu.
Nie no.
Ste, kurwa.
Nie no, nie łapię.
Weź się wszyscy iksujcie to.
Chyba.
Czy ja?
Ja złapałem.
No i chuj.
Czyli kto?
O pierdolę.
Exos.
Lega. Mactrop. Z 2.7.0 spadło. Na ten stick. I nie ma Magatropa. Proszę, kurwa, ja chcę to złapać. Daj mi to złapać, kurwa. Nie mój, kurwa, znowu on.
Zostawcie suba!
I got broads in Atlanta, just to lean the family.